Potem jest chyba D.
Nie.
Nie.
Nie. B, tak, dobrze, dobrze. B.
No to mówię B.
B albo H. Na, na jednych stroikach jest pokazywane H, a na jednych B. Ale to jest coraz to samo. Trzecia?
D.
Nie.
C.
Nie.
H. H. A. D.
Nie.
D.
D.
G.
Nie.
G.
G. <laughs> Dobrze, G. Następna struna.
C.
B.
C. A.
Nie.
D.
A. D.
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 A.
Niższe. Niższe. Dobra, teraz będziemy się uczyć przynajmniej, bo dopóki nie opanujemy akordów, to będzie nam trudno yy, grać, no bo wiadomo, że akord po akordzie, piosenka po piosence i wtedy yy, wszystkie piosenki będą nam wychodzić już fajnie. Weźcie sobie teraz, yy, kochanie, jeszcze Ci raz wytłumaczę, postaw takie.
Dwa, cztery, trzy.
Cicho,
Tutaj raz, dwa,
No.
a tym paluszkiem, tym raz, dwa, trzy, cztery na czwartą. Tylko nie nigdy na prosto. Rączka ma być pod ukos lekko. I tego palca tak nie, nie tego, tylko sobie go, o tak sobie właśnie schowaj go. A ten po...
A ten, ten?
Osiem, dwa.
Chodź, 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 chodź troszeczkę z tą gitarą do mnie na sekundeczkę. Ja ci pomogę ustawić, żebyś, żebyś nie uderzyła. Postaw tutaj, tutaj. Ten paluszek tu. Ona tu.
Wiozą mnie, świat ma tylko cztery strony, a w tym świecie nie ma mnie.
C.
Gdy swe oczy otworzyłem, więc żal ogarnął mnie. Po policzkach łzy spłynęły, zrozumiałem wtedy, że czarny chleb i czarna kawa, opętani samotnością, myślą szukają szczęścia, które zwie się miłością.
G, G. G. A-moll.
Młodsza siostra zapytała, mamo, gdzie braciszek mój?
C. G.
Brat w ciemnej, ciemnej siedzi, oświatuje wyrosł.
A-moll.
Czarny chleb i czarna kawa, opętani samotnością, myślą swą, szukają szczęścia, które zwie się
C. G. G, G, G. I teraz A-moll.
Ten do celi bawi kwadrat i zaczyna pieśnia bić. Młody więzień
No.